Jedno łóżko wydrapane. Teraz drugie będzie stęknięcie. O tak, to oznacza, że dobrze drapie. Wystarczy. Siema w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy... O kurde. Zegarka nie mam. Zapomniałem założyć. Który dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy jedenastego lipca. ósma czterdzieści pięć. Za chwilę. Umieszałem paliwa. Kosiarka naszykowana. I zaraz idę kosić tam na rowach. Kurde, pięknie po prostu słońce świeci. dwadzieścia cztery stopnie już chyba. W długich spodniach i w grubych butach. Po prostu cudownie. Jeszcze muszę skoczyć po słuchawki do szopy, bo tam mam. I naszykować ziemię, glebę do badania. W nocy i wczoraj wieczorem trochę popadało. No idealnie, nie? siedem i pół litra. Nawóz sobie wczoraj rozsiałem, także picobello fantastico. A, trawę wczoraj kupiłem na, na to ostatnie pole. Cztery woreczki po dwadzieścia kilo? Chyba tak, po dwadzieścia. osiemdziesiąt kilogramów mieszanki gorzowskiej. Coś takiego. siedemdziesiąt procent trawy, dwadzieścia wyki i dziesięć czego? Kończyny chyba, tak? I ostatnio mi mówili, że regras nie dojdzie, bo za mało czasu, ale mieszanka gorzowska od posiania do zebrania potrzebuje ośmiu tygodni, tak? I tak sobie myślę, przecież gorzowska to nic innego jak trawa pomieszana z dwoma innymi roślinkami.
To trochę dziwne, nie? Że gorzowska niby dojdzie. Mówiłem to w ostatnim filmie, ale dzisiaj go dopiero opublikuję, więc na pewno na to zwrócicie uwagę w komentarzach. Dlatego się poprawiam już przed waszymi komentarzami, że gorzowska to też trawa. Aczkolwiek no tak mi powiedzieli, nie? Że trawa może e, tego nie dorosnąć, nie wymieść się, a gorzowska dojdzie. Ziemia, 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 ziemia. Drzwi zamknięte. To znaczy, że mama prostownik wyłączyła. Akumulator już się nie ładuje. A, jeszcze skoczę do Fenda po rękawiczki. Cztery wiadra, cztery kubeczki. A, właśnie. Skoro już tu jestem. Ktoś mi pisał, że się te odciągi gdzieś przekłada przy kołach do kopaczki. Na jakieś inne mocowania przy kołach. Odciąg. Gdzie tu są jakieś dolne mocowania odciągu przy kołach? Powiedzcie mi. No nie. Nie wiem jak wy, ale ja tu nic nie widzę, gdzie by ten odciąg dało się, się przepiąć z tego otworu, którym jest. Tutaj na belce też nic nie ma, żeby go bardziej dociągnąć. Dwie osoby mi pisały. By mi powiedzcie, gdzie są te otwory, te mocowania, do których można te odciągi przypiąć. Cztery próbki są naszykowane. Teraz je wrzucam do Skody i idę kosić. Dobra. Będzie. Będzie ok. Trochę te rowy pozarastały. Ech, kawałek rowu wykoszony. Te pobocza są fajne, ale mega chusteczkowo się przy nich kosi, bo te kamyczki są luźne. Trochę we mnie uderzają, a trochę tych większych to zagarnę znowu do rowu. Tak bez sensu, nie ma takiego odcięcia. Ale od razu to ładniej wygląda.
Ale jest gorąco. Mega gorąco. Się żyłka skończyła. Paliwa też dolałem przy okazji. Ja płyn też uzupełniłem. Trochę soczku się napiłem i kosimy dalej. Tutaj jedna burta jest w miarę, bo kiedyś zając, bo kiedyś ciągnik z kosiarką tą bijakową jechał, to wykosił, ale ta od strony kukurydzy to jest mega zarośnięta. Drugi raz się żyłka skończyła i paliwo, prawie że jednocześnie. Ech, trzeba ją dać do regulacji, bo za dużo tego paliwa bierze. O ciupinkę. I tutaj jest, w tym miejscu. Także jeszcze chwila. Jeszcze trochę mi zostało. No i rowy pięknie wykoszone. Jest godzina dziesiąta czterdzieści. Jeszcze trochę tutaj w ogródku od środka wykoszę i obiad. Trzy, trzy te bębny żyłki mi poszły na ten cały rów. Ech, niby wszystko wykosiłem, ale tutaj przyszedłem na podwórze, żeby kosę umyć. Tak patrzę, tutaj koło płotu też jest do wykoszenia, też zarosło. Tam przy silosie chwast popas, też do wykoszenia. Także jeszcze jej nie odłożę. Jeszcze co? Zjem obiad i po południu jeszcze trochę pokoszę. Z pół godzinki, godzinkę, żeby tutaj ładnie to wszystko wyglądało na podwórzu. A później się ciągniczkiem wjedzie do równości, wykosi i będzie pięknie. Piesa wyciągłem trochę na dwór, żeby się pieso przewietrzył. I tak mi ziaje nad uchem. Co, nie jest tak źle. Nie przeszkadzaj mi, sioku. Nie jest źle. Słońce zaszło. Z dwadzieścia cztery stopnie. pięć. Ła. dwadzieścia siedem i pół. Jest.
Ale nie jest źle, wam powiem. Takie częściowo za chmurami słońce. I co? A, kukurydza. Patrzyłem na kukurydzę. Strasznie jest duża, nie? Z trzy metry będzie miała w porywach już. A to jest ziarnówka. I tak jak siedziałem, buty wiązałem, to patrzyłem na drzewko moje, że rośnie ładnie. Jakieś tu takie żółte liście ma. Nie wiem, nowe, czy, czy jakaś zaraza je wzięła troszkę. Ale wilgoci ma pod dostatkiem. Nieważne jaką, trzeba się do roboty wziąć. Tu jeszcze trochę pokosić. Jeszcze za chwilę wam zrobię szybki oblot pól. Bo nie wiem, co tam jeszcze będę robił ciekawego dzisiaj. Czy, czy, czy trawę będę siał, czy jutro? Bo jak na razie nie mam trasy na jutro. To by się jutro posiało. No ewentualnie sobota jeszcze zostaje, także czasu jeszcze jest. I deszcze też zapowiadają cały czas. Dron rozłożony. Wiesz. Dobra.
Home point updated.
Nie chciałem jeszcze nagrywać, ale startujemy.
Take off.
Wiecie, co odkryłem? Że w trybie sportowym e, czujniki działają, ale nie utrzymują odległości. Można do wszystkiego podlecieć bardzo blisko. O, gołąb. Nie boi się skubany? A, poleciał. Wyjątkowo równa jest. Przynajmniej tu. Tutaj trochę pofalowana po lewej stronie. I tutaj przy granicy lekko. A, kontrolek nie widać, bo gdzieś tu były na połowie.
Kukurydza ładnie rośnie. Tutaj trochę, trochę słabsza, ale tu jest glina. A tu chyba mokro miała. Słaby sygnał rwie. No i zerwała. W pizdu! <laughs> Z tym dronem. Za budynki nie mogę za daleko dolecieć. A w tamtą stronę, w stronę Jeziorska, to na cztery kilometry doleciał, nie? To jest dobre. Ciekawe dlaczego. No i znowu zerwało. No aż nie zerwało. Tak wygląda kukurydzka z góry. Tutaj mamy pszenicę. <laughs> Tutaj jest taka nieładna. Po lewej stronie. Przynajmniej tak się wydaje, że jest nieładna. Ale to też nie po całej szerokości. Są miejsca, gdzie jest lepsza. Wygląda na lepszą, a, a są miejsca, gdzie wydaje się być gorsza ta pszeniczka. Aczkolwiek no, po lewej stronie tutaj to był jęczmień, a po prawej były ziemniaki. I po prawej zdecydowanie lepiej to wygląda, nie? Trzeba trochę większy ten płodozmian wprowadzić.
Dobra, nagrywamy dalej z dźwiękiem kosiarki w tle u sąsiadów, ale no jest różnica z lekka pomiędzy lewą a prawą stroną. Hmm. Ale zobaczcie, tam za tym, za ziemniakami, za jęczmieniem wydaje się być ładna. O tam. Ciekawe, ile kombajn pokaże. No jeszcze jest tutaj druga pszeniczka. A może polecimy jeszcze na tamtą. Niedaleko jest. Też się wydaje ładna. Też z góry. Niczego sobie. Może ten kawałek i ten pośrodku wsi sypać najładniej. Chociaż na ten bym obstawiał, bo nawożenie było na bogato. Na tym kawałku. Ta jest ładna. Po całej szerokości i długości. No, dron zasięg traci. Dobra, wracam.
Battery level is low. Aircraft will return.
Baterię wymieniłem. I teraz ostatnie pole z pszenicą. No, psy się denerwują.
Home point updated.
Ale raczej to też ładnie wygląda.
No, sygnał słaby. Teraz lepszy. Tu na końcu powinna być najlepsza. Przy drzewach. Bo tu jest dobra ziemia. No, tutaj się mućki pasą. <laughs> Te się dronów nie boją. Nie uciekają jak nasze. A, bo mi zaraz zerwie sygnał. Dawaj do góry. Nawet, nawet wygląda. Dobra, to na tyle. Wam powiem, że trochę opadłem z sił. I tak chwilę odpocząłem pod altanką. Teraz wrzuciłem haczkę i worki do kryjówki i za chwilę jedziemy ukopać trochę ziemniaków. No teraz mama dzwoniła, że za chwilę będzie, żeby jej sklep otworzyć, bo towar ma do rozładowania. Bo była w Sieradzu po zakupy. Także idę, rozładujemy i jedziemy ukopać trochę ziemniaków. Tutaj tak wygląda, jakby dużo więcej padało. Bączek. Ach, nie trafię. Nalot bąków. No. Ziemniaczki, dziabka i jedziemy. Nie, tu nie jest aż tak mokro, aczkolwiek na tej ziemi się wydaje, jakby mokro było. <laughs> Trzy pyłki, nie więcej. <laughs> Nagraj. Cztery. Ziemnioki z krzaka. Jednego.
A dalej co my tutaj mamy? Kolejne.
Cztery, ale duże.
Ładne są. Mogłoby ich być więcej pod krzakiem, ale są trzy, cztery takie dorodne się trafiają. Pokaż tamtego. No porosły. Trochę. I on może mieć z pół kilo będzie miał. A jeszcze rosną. <laughs> No trochę będzie tych ziemniaczków w tym roku. Ech, wykopane ile? Dwa rządki? Nie. Półtora. Wykopane gdzieś rządka. Tutaj ten cały i tam od tamtego miejsca. Mamy trzy i pół worka. O. Lepiej idę od elewa- elewatorowej. <laughs> Tylko strasznie dzisiaj jest duszno. Paruje ziemia. Słońce jeszcze tam trochę świeci. Jest duszno. Ale ziemniaczki są ładne. Bardzo ładne. Żeby jeszcze cena była, to będzie miodzio. Ty do wszystkich sprzętów teraz się stałeś taki wyrywny. Co by nie jechało, to ma nie kryc. Do samochodów najlepiej, bo się tylko drzwi otworzy i z rozpędu jest pod nogi. Hyc. I jesteś, nie? Bydło nakarmione, obornik wyrzucony. Ja już cały mokry. Tragedia dzisiaj jest. Topię się. No, jest godzina osiemnasta, po osiemnastej i gdzieś sobie mruczy z tamtej strony. Burzę gdzieś słychać. Ciekawe, czy to przyjdzie. No właśnie. O tym mowa. Dobra, w tym filmie to wszystko, więc standardowo. Jeżeli się wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę, tutaj macie mój kanał. I jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć.